Siema, z tej strony killer_cycDDS i chcę wam pokazać około, nie wiem, 5 poradników czy w czymś w jednym. To tak, jak dodać admina na serwer MTA? To tak, kopiujemy z ACL, to kopiujemy, jakby co to podam w opisie. To kopiujemy. Kopiujemy to. I pod admin, ACL admin name wklejam to, zamiast gwiazdki wpisujemy swój nick, czyli na przykład u mnie będzie elo. Zapisujemy, dodajemy do swojego serwera. Kolejny poradnik to będzie jak zablokować na przykład na, nie wiem, kośnik map. Kopiujemy na przykład to, bierzemy do jakiej rangi chce to, na przykład dla moderatora chcemy zablokować, to wpisujemy tak. Musi być, jeśli chcemy jakąś komendę czy coś, to tak, to musi być coś takiego. I tu musi być na komenda. Będzie musieć nasza komenda na przykład lub w panelu, no to u mnie będzie map. Znów zapisujemy, znów dodajemy do serwera. Teraz jak się samemu odbanować serwera. Nagle nas ktoś zbanował. Wchodzimy w to. Wchodzimy w GTA, gdzie mam zainstalowane GTA San Andreas na przykład. A jeśli to będzie serwer, no to w FTP. I wchodzimy. No to ja wam lepiej pokażę na serwerze. To wchodzimy w FTP. Wchodzimy w to. Wchodzimy w modules. Coś tam. I tu mamy ban list. I to otwieramy. Najlepiej to sobie zrzucić na pulpit. Znów otwieramy w notatniku. Nie zapisuj. Na przykład nas ktoś zbanował. Po prostu kasujemy linijkę. O, to kasujemy linijkę. I jesteśmy odbanowani lub kogoś odbanowaliśmy. Następny. Dobra, teraz wam pokażę, jak zablokować broń, czołgi, na przykład miniguna. Więc tak, wchodzimy gdzie mamy na przykład GTA San Andreas, nie San Andreas, tylko no jeśli w San Andreas, nie San Andreas, no gdzie mamy zainstalowanego San Andreas lub w FTP, wchodzimy, no kurwa.
Tu w serwer, to w Resources, Gameplay i szukamy Freezoram. Otwieramy, szukamy, jeśli broni chcemy, otwieramy i szukamy weapon. Mamy weapon na pulpit, znów notatnik, oto. I teraz tak, chcemy zablokować, nie wiem, granat, mołotow, szankel, miniguna, to wszystko to wpisujemy tak. Na przykład block jest zablokowane. Kopiujemy to na przykład gdzie chcemy. Jeżeli cofnij. Zależy, co chcemy poblokować. To tak, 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 tak. Czyli na przykład to chcemy całe. I teraz ID musi być 1, wtedy gracz nie może tego wybrać. Zapisujemy i dodajemy na serwer. Blokada samochodów. To było to. Wracam już za chwilę, żeby wam pokazać. Tak, otwieramy znów Freezoram. Teraz plik VEHICLS XML. Znów na pulpit. Znów notatnik otwieramy. I znów szukamy helikopter. To zależy. Hunter, znów zablokowane blok ID 1. Tu tak samo Hydra, to samo. Co wy chcecie po prostu poblokować. Albo tłumacząc, co wy chcecie. Nie wiem. To byłoby na tyle. Siema.